Witam Państwa na polu brokuła dla przemysłu na zbiór letni. E, rozsada posadzona przed chwileczką tak naprawdę. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Pole uprawione, rozsada posadzona parę dni temu. E, ona już się co prawda przyjęła, bo jest cały czas wilgotno, było ciepło, e, bez żadnego problemu. Jakaś taka troszeczkę ta rozsada się wyciągła. Nie wiem, czy producent ją przetrzymywał przez, przez chwilę. Natomiast to akurat nie ma większego znaczenia. Jest teraz pogoda idealna do rozwoju, dla wzrostu. Jest pole wilgotne, nie potrzeba tego podlewać. Proszę Państwa, co dalej? Dalej możemy stosować herbicydy, tylko że ta gleba musi być wilgotna, rośliny muszą być suche. Stomp Aqua gdzieś tam w granicach półtora litra na hektar, tylko nie Stomp inny, tylko Stomp Aqua, proszę Państwa, nie Activus, nie inna pendimetalina, dlatego że Stomp Aqua ma pendimetallinę zamkniętą w mikrokapsułach i ona nie szkodzi przy nałożeniu nalistnym, plus metazanex w ilości około litra. Niektórzy też, proszę Państwa, robią zabiegi później, jak już są chwasty, metazaneksem razem z lentagranem. Oczywiście też można, tylko trzeba poczekać na to, żeby były chwasty, które wzejdą. Tutaj najprawdopodobniej jeszcze będzie to przed położeniem produktów chwastobójczych mechanicznie wzruszone. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Na razie jest uprawione w miarę, w miarę pulchnie, więc nie ma tutaj większego problemu, chyba że kwestia będzie właśnie wyrównania podłoża, żeby było równiej na polu, spulchnienie międzyrzędzi i potem nałożenie herbicydów. Na ten czas to wszystko. Producenci, którzy już posadzili brokuł, też powinni wystawić pułapki zapachowe na śmietkę kapuścianą, bo było ciepło i ta śmietka może za chwilę się nam pokazać na polu. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.